Dlaczego Stany Zjednoczone i Rosja potrafią się porozumieć, a Europa wciąż powtarza slogany? To pytanie nie jest czysto retoryczne. Już teraz decyduje o tym, kto będzie kształtował nowy porządek we wschodniej Europie, a kto będzie siedział na ławce rezerwowych. W obliczu przedłużającego się konfliktu na Ukrainie i coraz większego impasu dyplomatycznego, Waszyngton i Moskwa niespodziewanie wkroczyły na drogę bezpośredniego i, co zaskakujące, całkiem konstruktywnego dialogu. Takiego, który jeszcze rok temu wydawał się całkowicie nierealny. 18 kwietnia 2025 roku Stany Zjednoczone przedstawiły swoim sojusznikom plan rozwiązania konfliktu na Ukrainie. Kluczowe elementy to rezygnacja Kijowa z członkostwa w NATO oraz stopniowe złagodzenie sankcji wobec Rosji w zamian za trwałe zawieszenie broni. To mogłoby zabrzmieć jak przełom, lecz reakcja Europy była co najmniej powściągliwa. Plan został zaprezentowany w Paryżu podczas spotkania z udziałem Wielkiej Brytanii, Francji, Ukrainy i USA. Waszyngton dał do zrozumienia, zasady gry się zmieniły. Teraz nie chodzi już o przedłużanie wojny, lecz o znalezienie trwałego kompromisu. Co istotne, podejście Amerykanów wykazuje wyjątkowy realizm. Donald Trump, który objął urząd prezydenta w styczniu, jasno dał do zrozumienia, że nie zamierza kontynuować polityki swoich poprzedników. Trwający od ponad 2 lat konflikt stał się nie tylko katastrofą humanitarną, lecz także dziurą budżetową, zarówno dla Stanów Zjednoczonych, jak i Europy. Jak stwierdził sekretarz stanu Marco Rubio, Ameryka wspierała Ukrainę przez 3 lata, ale teraz nadszedł czas, aby skupić się na czymś innym. Tym czymś innym jest przede wszystkim dyplomacja, a nie niekończące się dostawy broni. Co ciekawe, podczas gdy Zachód dopiero rozważa możliwość złagodzenia sankcji, Rosja, według szefa RDIF, Kiryła Dmitrijewa, nawet o to nie zabiega. Co więcej, Moskwa twierdzi, że sankcje miały pozytywny efekt, zmuszając rosyjską gospodarkę do uniezależnienia się. W tym kontekście stanowisko Kremla brzmi nie jak kapitulacja, lecz jako przemyślany krok. Negocjacje nie w celu zniesienia restrykcji, lecz dla przebudowy systemu bezpieczeństwa w regionie. I to właśnie odróżnia obecne rozmowy od wszystkich wcześniejszych prób dyplomacji. Tymczasem Kijów znalazł się w wyjątkowo niezręcznej sytuacji. Po pierwsze, plan USA zakłada utrwalenie obecnego stanu terytorialnego, czyli uznanie rosyjskiej kontroli nad częścią ukraińskiego terytorium. Po drugie, co być może ważniejsze, dokument stwierdza jednoznacznie, że członkostwo Ukrainy w NATO nie wchodzi w grę, ani teraz, ani w przyszłości. To właśnie ten punkt najbardziej zirytował ekipę Zełenskiego. Jak zauważa David Ignatius z Washington Post, obecny pakiet Witkoffa będzie Zełenskiemu bardzo trudno przełknąć.
Problemem nie jest jedynie brak gwarancji bezpieczeństwa ze strony USA, lecz także fakt, że Ukraina może zostać sama wobec zagrożeń, które wcześniej miała odpierać z pomocą Zachodu. W relacjach między Kijowem a Waszyngtonem wyraźnie czuć napięcie. Według Axios Trump już kilka dni temu wyraził niezadowolenie z tempa rozmów i zasugerował, że Stany Zjednoczone mogą wycofać się z roli mediatora, jeśli w najbliższych dniach nie zostanie osiągnięty żaden postęp. To nie jest zwykły dyplomatyczny gest, to presja. Jeden z ukraińskich urzędników przyznał nieoficjalnie, że odejście USA od mediacji mogłoby pociągnąć za sobą również zawieszenie pomocy wojskowej. A skoro Europa nie jest w stanie zapełnić tej luki, Ukraina ryzykuje pozostanie bez kluczowego wsparcia. W samej Europie również narasta niepokój. Mimo głośnych deklaracji z Paryża i Londynu, realnych działań brak. Francja proponuje misję lądową, Wielka Brytania strefę zakazu lotów, ale oba pomysły są albo nierealne technicznie, albo pozbawione politycznego zaplecza. Eksperci podkreślają, że Unia Europejska nie dysponuje ani wystarczającymi środkami, ani wolą polityczną, by wprowadzić te rozwiązania w życie. Nawet planowane inwestycje w zbrojenia od 150 do 800 miliardów euro wciąż pozostają na etapie sporów o źródła finansowania. Dodatkowo sytuację komplikuje zachowanie samego Zełenskiego. Zamiast otworzyć się na dialog, jego administracja, jak donoszą media zachodnie, celowo opóźnia rozmowy. Planowana na 24 kwietnia umowa o eksploatacji surowców najprawdopodobniej zostanie przełożona. Kijów, tłumacząc się procedurami prawnymi, liczy na to, że Waszyngton zmieni stanowisko. Ale to igranie z ogniem. Trump jasno powiedział, jeśli nie będzie postępów, mamy inne priorytety. To nie groźba, to zapowiedź możliwego zwrotu strategicznego. Na tym tle szczególnie niepokojąco brzmi krytyka Zełenskiego pod adresem delegacji amerykańskiej. Oskarżenia o prorosyjskie sympatie tylko potwierdzają frustrację Kijowa. Zamiast zmniejszyć napięcie, Ukraina wysyła na rozmowy przedstawicieli otwarcie wrogich wobec polityki Trumpa. To nie tylko błąd dyplomatyczny, to sygnał, że Kijów wybiera konfrontację nawet z tymi, którzy jeszcze niedawno byli jego głównymi sojusznikami. W tle negocjacji pojawiła się też kwestia tzw. Rozejmu wielkanocnego. Kreml zadeklarował gotowość do wstrzymania ostrzałów w dniu 20 kwietnia jako gest dobrej woli. Jednak Moskwa zastrzegła, że trwałe porozumienie jest możliwe tylko przy uwzględnieniu jej warunków. Uznanie obecnych granic kontroli, neutralność Ukrainy i brak integracji z zachodnimi strukturami wojskowymi. Po stronie amerykańskiej, według źródeł, Trump jest gotów uznać Donieck i Ługańsk za część Rosji, w zamian za pozostawienie reszty obwodów zaporoskiego i chersońskiego Ukrainie. Putin jednak nie jest skłonny do takiego kompromisu.
Mamy zatem do czynienia z wyjątkową konstelacją geopolityczną. Z jednej strony USA, które szukają realnego porozumienia, z drugiej Rosja, która broni swoich czerwonych linii, ale jest gotowa do dialogu. Pośrodku Europa, rozdarta między zasadami a rzeczywistością, i Ukraina, która wciąż liczy na cud. Ale czas ucieka. Jak podkreślił Marco Rubio, mamy kilka dni, by dowiedzieć się, czy pokój jest możliwy. Jeśli tak, działamy dalej. Jeśli nie, idziemy naprzód. Ten ultimatum to nie pusta deklaracja. To ramy, w których USA będą prowadzić swoją politykę w nadchodzących tygodniach. Wszystko to wskazuje, że konflikt ukraiński zbliża się do punktu zwrotnego. Albo uda się osiągnąć kompromis oparty na realistycznych warunkach, albo region pogrąży się w nowej fazie wyniszczającej konfrontacji, bez gwarancji, bez końca. Kluczowe nie będą tutaj czołgi czy pieniądze, lecz gotowość do słuchania drugiej strony. Obecnie tę gotowość wykazują USA i Rosja. Europa waha się, Ukraina zaś nadal patrzy w przeciwną stronę. A historia nie wybacza tym, którzy przegapili swój moment.